Dobry wieczór, odcinek 14. Więc w starcie już bym chciał powiedzieć, że może być trochę głośno u mnie w tle. Będę starał się to wyciąć, gdy coś się działo takiego głośnego i widzę już pieska. Muszę go naturalnie uratować. Mamy pieska. I tym razem jest żółtawy. Nie wiem, nie znam się na kolorach. Jestem chłopem. Przydałoby się zatrudnić. O, dobra, dadzą sobie radę. Tutaj zdążyć przed nocą, tak mi się wydaje, choć nie jestem pewny. Chcemy zaprowadzić te sarny obozu. Niestety nie chcą współpracować. No nie chcą współpracować. Miałem powiedzieć, że jedna nie współpracuje, ale jednak dwie nie współpracują. No to będzie trochę trudne. Sarny, a to są jelenie. Sarny. Przepraszam. Nie ma to żadnego znaczenia, ale no. Wydaje mi się, że jeszcze nie trzeba. Mógłbym upgrade'ować. Czemu ty uciekasz tą stroną? Nie mamy łuczników. Chyba. Coś, bo jakoś tak nikt nie strzela. Przynajmniej nie było ich po prawej stronie, ale byli po lewej chyba. Świetnie. No, bardzo dobrze spędzony czas na z upolowania saren, kiedy nawet nie ma tych. A, udało się. Daj mi to. A no dobra, niech zaryzykuję. Zaryzykuję. Buduję to po prawej, choć po lewej nie mam tych. Już nie mam monet, żeby bić. Zobaczmy, tu jest statek. No stąd przyszliśmy, tutaj przypłynęliśmy. Tu jest sarenka, znaczy no, jeleń. Fajny wodospad w tle widzę. Fajnie, że ta sceneria się zmienia. Ło! Dość szybko. Piesku musimy uciekać, <laughs> żeby cię nie porwali, bo jak cię porwą, to będzie okropnie. Dobra, już walić. Piesek. Piesek, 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 wróć. Dobra. Nie, gdzie ty idziesz? Gdzie on polas? Jest, wrócił. No gdyby tylko trafili. Dobra. Udało się. Z jednym uderzeniem tam uszkodził dość mocno mur. Też. Dobra, czyli jednak będą mocniejsze chyba te potwory, tak mi się wydaje. Czyli trzeba się skupić na zarobieniu pieniędzy i ulepszeniu tych. Ale to zarobienie pieniędzy będzie trochę utrudnione. Widać.
Też na starcie nie mamy tego zbieracza tych podatków. Chyba że on się później pojawił. Pamiętam. Ale no. Trzeba trochę pieniędzy. Czyli dość sporo. No, mamy drugi dzień. Tak, przydałoby się też trochę poeksplorować. Dlatego pójdę na lewo, to zobaczyć, jak to tam wygląda. No i wracając, poluję te sarny. Poluję, zagonię te sarny, żeby upolowali mi. Myśliwi. Pieska. Fajnie. I co tutaj mamy? O kurde. Na razie nie będę, i tak mnie nie stać. Ale dlaczego na razie nie chcę? Dlatego, że wydaje mi się, to jest taki wierzchowiec, że tak nie wiem czemu on jest. Który powoduje to, że jelenie się nie boją. Ja nie jestem pewny, jak wygląda polowanie w takim przypadku. Czy no, nie wiem, jak on... Czy będę jest jakoś w stanie zagonić te jelenie, czy nie? Więc na razie nie będę go kupował. I to jest w ogóle właśnie pierwsza możliwa zmiana wierzchowca, taka nazwa. Może pierwszy do kupienia teraz się pojawił. Wcześniej czemu nie było? Nie wiem. Wydaje mi się, że już tak chyba od drugiej wyspy powinien być. Jakiejś, a nie było. On mi się trochę zmęczył, więc mu dam trochę pojeść. No. Dawaj. Blisko jesteśmy. Się wraca, więc raczej go trafili raz, wydaje. Tam są ci myśliwi, bo oni nawracają. No, gdzie ty idziesz? Nie no, co on robi? Ten jeleń się chyba zbudował. Dobra, zostawię go. Nie do końca jestem pewny, czemu on biegł ciągle. No w końcu powinien zmienić tą stronę. Czy którą biegł, ale zrobił tego. Weź tu zarób pieniądze jakieś. Okej. Okay.
Blisko jesteśmy. Niestety się zmęczył. Okropne. Okropne to jest. Dobra. Nie, trafili go raz tylko. Jestem załamany. No to... Czyli nic się... A nie, zarobiłem dwie monety. Wow. Ale normalnie. Potęga ekonomiczna u nas jest. A ile mam tych monet? Zobaczmy. Mam 4. Wie co? Nie wiem, co mi to dało. Ale to kupiłem. No, na razie nic mi to nie da. Muszę zebrać pieniądze. Kupuję więcej złota. Gdzie je znajdę? Nie wiem. Jak go tam zatrudnić? Potrzebuję ludzi, ale no, nie mam za co. Nie mam czym im płacić. Tu jest ta jeziorko, czy nie jeziorko, tylko ten. Jak to się nazywa? Strumień. Mamy kolejny. To jest wszystko? Oj. To była jedna skrzynka, bo z tego co pamiętam, to w ostatnim odcinku. Skrzynka. Znalazłem tutaj gdzieś. Jeleniu. Okej, idzie. Zaraz go doprowadzę. Trochę to zajmie, ale zaraz go doprowadzę. No. Czemu się zatrzymał? Koń mi się zatrzymał bez powodu. Ten też ciągle biegnie. Ja też biegnę. Nie powinien tego robić. Ryzykuję życie pieska. Nie wiem, jak kupić tę mapę. Nie wiem za co. Okay. Nie rozumiem tych jeleni. To dziwne. Piesek by mógł pomóc w polowaniach, ale tego nie robi. Nie jest w stanie. Nie tylko w stanie powiedzieć, z której strony idą tam. O, nie wiem, trudno będzie. Ciężkie są początki. Ale tutaj już szczególnie jest trudno. Nie mam tych. Bo nie mam tego zbierania podatków. Ten pracownika ZUS-u. To jest problem. Okej, no. Trafili.
Chyba nie. Okej, udało się. Raz trafił. Dobra, udało się. Świetnie. Czyli zarobiłem tylko 3 monety. No. Ciekawe. On mi coś dał. Ja bym się rozwinął w tą stronę. Chętnie. Tylko że już nie starczy mi czasu, żeby cokolwiek zrobić dzisiaj. W tym dniu. Jeszcze jednego jelenia. Fajnie by go upolować. To byłoby cudownie. No. Piesek. Piesek, wracaj. Ja on wrócił tutaj. O. A nie by ten młotek wrócił. To byłoby dobre. Właśnie wrócił. No, świetne. Potrzebuję farmerów. Ale potrzebuję tu mur zrobić pierwszy. Tylko no, nie ma miejsca do robienia muru. Jest to dość spory problem. Jakby jeszcze cię upolowali. O. No i super. Najlepsze jest to właśnie, kiedy wchodzą jelenie w tych myśliwych. Bo oni sobie po prostu strzelą i nawet nieważne czy... Nie, nieważne jak strzelam, to i tak trafię. No, wielka wycinka lasu. Koledzy mnie nie. Gdzie tu jest ten? Tutaj dopiero chyba. Czy nie? Tu nigdzie nie ma tej. Ma by ziemi takiej wybitej pod mur. Nie chcę to drzewo, ale... No. Będzie problem.
Nie ma nigdzie. Ojej, oj. Tutaj nie mogę zrobić tej... Znaczy mogę, ale... Tutaj mam jeszcze farmerów blokowanych. I właśnie się zrobili, no. Dobra. Kupię już kosę jedną. Zatrudnię dwóch ludzi. Chodź i ty chodź też. Sobie podejdą, będę miał jednego już tam w zapasie. Ale nie wiem co z tym murem. Bo co będę chyba musiał zrobić, to zrobić... A się powtórzyłem. Tu zrobić mur. I by się musieli wracać na noc. Jakby do tego bazę. Chyba tak będzie trzeba zrobić. Jest to coś ciekawego dnia. Tu jest mur, który jest tak daleko. Tu by się zrobiło dwa mury. Ale jak na razie nie będę tego robił. To jest za daleko i nie mam wystarczająco pieniędzy, żeby to ufortyfikować, ja tak to nazwę. Czy no chodzi mi o to, że jak będą daleko od bazy, to ja będę miał dużo chodzenia i nie będę widział, co się dzieje. Nie mógł zareagować za bardzo. No i no. Nie mur zrobić już, a nie zrobiłem tego. Nie, niedobrze. Mam dwie monety tylko. Potrzebuję jeszcze jednej. Okej, dał mi. Świetnie. Czy to spowoduje, że tu nie będzie tej? Powodowało, że nie ma polany. Woda. Kupię już kosę jedną. Czy no kupię kosę tam tego. Nie, niech minie ta noc. Wtedy kupię, bo on będzie musiał wyjść i idą z lewej. Mówi. Trzymaj. Idą z lewej. Dobra, udało się. To ja kupię tą kosę. To jest prawie chyba też przeszli. Kupię tą kosę i będzie trzeba poczekać, aż sobie przyniosą jakieś ski. Z kilka dni, nie wiem. Z 5. Tak zgaduję teraz.
Nie mogę za dużo zrobić. O, tu jest ten. Królik, fajnie. Jeszcze do polowania. W stanie polować jeszcze. Mamy piąty dzień. Tydzień. A jeleni brak. Właśnie się zrobił. Nie. Jest tu drugi? Żadnego. Jest. Jakoś tak, jak mówię, że nie ma jelenia, to się pojawia. Że powinien mówić, nie mam pieniędzy. Pojawiły się pieniądze. Jestem skomowany. Za blisko podszedłem. Tragedia. O. Okropny jesteś. Okej. Idzie. Nie. Dawaj. Gdzie tam? Kupiłbym tego jelenia, ale no obawiam się, no tutaj no. Obawiam się, że dostanę zarabiać już. A to byłoby nie za dobre. W sumie tak się softlokował. To jest dobre słowo? Nie wiem. Wiem tego słowa, ale nie jestem pewny, co ono znaczy. Wydaje mi się, żeby blokował, a no się ja bym powiedział może że zablokować za. Czemu to soft? Sprawdzić. Znaczy definicję słów, które używam. O, dobra. Nie no, podszedłem za blisko. Ja tutaj jest pusto. Tych drzew. Ale jest polana przynajmniej. Co ty robisz? Proszę. Nie mi dają trochę pieniędzy. Mógłbym kupić te mury już kamienne tam. Czy no, że to upgrade to mur. Chyba mógłbym. 6 monet. Albo... Tak, mam 6. To nie mogę. Potrzebuję 7. Jelenia. I biegnie oczywiście w złą stronę. Ciekawe, ile tam to ma tych... 3. Nie jestem pewny. W sensie, że tam ta farma ile może trzymać pól uprawnych. Zobaczymy, no. Próbuję ich zrekrutować, tylko no. Aktualnie to noc się robi. Nie wiem, czy będę w stanie.
Okay. No dawaj, bierz to. Co ty robisz tam? Chłopie. Ojej. Straciłem moneta. Bo oni są głupi. Tak zrobię. No i mógłbym kupić kosę, a teraz nie mogę. Bo ja jest upośledzona. Czemu on nie wrócił? Stop. Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Daj mi coś. Kupię kosę kolejną. Kupię łuk i kosa. Tak jakby co. No dobra. Będzie wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Się w następnym. Dobranoc.